Cześć mamo, dzisiaj nie gotuj obiadu. No co ty, następny do gotowania? Ja już kuchni nikomu nie oddaję. Mam już dosyć tofu i szpinaku. Nie, nie, spokojnie mamo, ja i gotowanie wiesz doskonale, że to by kompletnie nie wyszło i skończyłoby się gorzej niż obiad ze szpinakiem od babci. No to co masz za pomysł? Będziemy głodować? Jest jakiś dzień bez jedzenia? Może dzień diety? Ach, może dzień głodówki? Nie, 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 mamo, nic z tych rzeczy. Na naszym osiedlu otwierają nową pizzerię. Prawdopodobnie będzie to najlepsza pizzeria w mieście. Włoskie, pyszne, kruche ciasto, pyszne dodatki, jakaś tam dobra szynka. Tata na pewno będzie zadowolony. Czy ja dobrze słyszałem? Włoska pizza? Kto stawia? Och tak, słyszysz, na tego głodomora to nawet ściany mają uszy. Tak, tato, otwierają na naszym osiedlu włoską pizzerię. Musimy iść ją przetestować. No, stary, do mnie nie musisz mówić dwa razy, a i mama nie musi się dzisiaj wtedy namęczyć w kuchni. No, to może pójdziemy sobie wszyscy całą rodziną. Cia, dziadek, Majka, Radek, mogę też zaprosić Emilkę? No jasne, że możesz. Dlaczego pytasz? Przecież to ty organizujesz to wyjście. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał sam płacić. Nie, spokojnie. Ale dziadków to ja bym sobie darował. Przyniesiemy im jakiś domowy obiad na wynos. Oni raczej za pizzą nie przepadają. No dobrze, no to w takim razie ja zadzwonię do Radka i do Majki. Albo nie, pojadę do nich. To doskonały pomysł. I wtedy przyjedziecie do nas i pojedziemy stąd wszyscy razem. Tak, to całkiem niedaleko. O matko, ale się zlękłam, wparowałeś tutaj jak dziki. Cześć siostra, cześć Radek. Cóż ty taki zadowolony od samego rana? Słuchajcie, otwierają na naszym osiedlu nową pizzerię z włoską pizzą. Rozumiecie to? Pyszne ciasto, ciągnący się ser, włoska szynka. No wszystko brzmi tak pysznie, że ja po prostu nie mogę sobie wyobrazić, że nas na tym otwarciu nie będzie. Dlatego zapraszam was dzisiaj na obiad. Cóż to za święto, braciszku, wygrałeś w totka? Nie, spoko, tata mi dołoży. To nie o to chodzi, po prostu nikt z was nie czyta newsów w necie, a ja naprawdę muszę tam być. Mało tego, nagram rolkę i będę sławny. No, no, ktoś tu się znowu chce bawić w książula. Nie, dobra, stary, po prostu chcę was zabrać na dobrą pizzę. Co wy na to? No w sumie, czemu nie? Jeśli to nowe miejsce na mapie gastro, to może będziemy mieli fajną alternatywę w razie, kiedy nie będziemy gotować obiadu. Tak, to świetny pomysł. No to ja jadę zawieźć Blankę i możemy się szykować. Super! Jak tam pan Janek już wyzdrowiał? Tak, już całkiem nieźle wygląda. Okazało się, że to nie była jelitówka, tylko jakieś zwyczajne zatrucie. Po prostu zjadł coś nieodpowiedniego. Ach, tak, tak czasami się zdarza. No dobra, to jedźmy. Zbiórka u rodziców. Oho, widzę, że Kubie nieźle zależy na tej pizzy, skoro tak szybko was ściągnął. Tato mi już po prostu ślinka cieknie na samą myśl. No dobrze, to jedźmy.
Hej, Kuba, przecież w tym miejscu już była pizzeria. Tak, ale zmienił się właściciel i ma zupełnie nową recepturę. Widzisz, jak to wszystko pięknie wygląda i jak pachnie. No, pięknie to wygląda ta kolejka. Zdąży mi przejść ten apetyt na tą pizzę, zanim ją kupimy. Dobra, stary, szybko idzie. Smacznego! Dziękujemy. Co dla pani? Poproszę dwa kawałki jakiejś łagodnej, żebym mogła podać wnukowi. Dobrze, robi się. A co dla państwa? Poprosimy każdej pizzy po kawałku. Chcemy posmakować dosłownie wszystkich. A może te ostre sobie darujemy? Nie, posmakujmy je. No to poprosimy wszystkie 5 rodzajów. Oczywiście, robi się. Wygląda i pachnie faktycznie znakomicie. Jak tam, Kuba, nagrałeś sobie już tą rolkę? Tak, jeszcze teraz nagram, jak jem. A może ja cię nagram? <laughs> Jasne, super siostra. No dobra, to czas na test smaku, bo ja już tak zgłodniałem od tych zapachów. Faktycznie dobra. Jakie dobre, kruche ciasto. Faktycznie bardzo smaczne. Oj, ten sosik faktycznie jest trochę ostry, ale nie pali aż tak mocno jak w chińszczyźnie. Ja mam chyba łagodną. Kuba, miałeś wspaniały pomysł. Ta pizza jest przepyszna. Dobra, no to jeszcze teraz ja. Zdążyło mi wystygnąć, zanim wszystko nagrałem. Wybitnie dobra. To może teraz czas na deser. Och, ja już nie mam miejsca. Dobra, ja chyba jednak też nie. Trochę boli mnie brzuch. Coś się stało? Nie, pewnie dostanę miesiączkę. Siostra, coś tak zbladłaś. Faktycznie, coraz gorzej się czuję. Chyba muszę wracać do domu. Dzięki, Kuba, że wymyśliłeś tak wspaniały wypad, ale zostańcie sami, ja już nie dam rady. Oj, mi też coś chyba nie do końca dobrze w tym brzuchu. Faktycznie, jedźmy do domu. Teraz ja muszę do toalety. Och, paskudnie się czuję. Jest jeden problem, kto odbierze Blankę? Może babcia? Uff, ja też muszę lecieć. Może to jednak ta jelitówka. Może pan Janek mnie zaraził i przyniosłam to do domu. Jejku, żeby tylko Blanka się nie zaraziła. Nie, kochanie, to chyba nie jest jelitówka. Wydaje mi się, że ta pizza nam zaszkodziła. Och. No to niezły miałem pomysł, tak nas załatwiłem. Kochani, wydaje mi się, że powinniśmy jechać do lekarza. Możemy się odwodnić od tych wymiotów. O nie, co to za kolejka? Możemy się zarejestrować do lekarza? Halo, potrzebuję wsparcia na sorze. Mam tutaj kolejkę wymiotujących. Co się dzieje? Musimy wykluczyć obecność wirusa. Proszę wszystkich o ubranie maseczek. Tato, tato, ta pizza. Pizza? Przepraszam bardzo, czy państwo może jedliście w tym samym miejscu?
My jedliśmy w nowo otwartej pizzerii. Dzisiaj wszyscy. Ojej, my też byliśmy tam na obiedzie. Och, no dobrze, to wszystko jasne. Mogę zdjąć maseczkę. To wcale żaden wirus, tylko ta pizza. Dobrze, po kolei zaproszę Państwa wszystkich na badania. Pobierzemy krew. Tam macie Państwo drugą dodatkową toaletę. Będziecie Państwo musieli zostać podłączeni pod kroplówki, bo się odwodnicie. Ojej, a ja miałam tam dzisiaj iść na obiad. To jest ta nowo otwarta pizzeria w strefie food trucków. No to lepiej pani się tam nie udaje. Dobrze, zapraszam wszystkich. No to ładnie nas wszystkich załatwiłeś, braciszku. Super ci dziękuję. Kochana, przecież ja nie wiedziałem, chciałem dobrze. Nagrałem już teraz ripost do tej rolki, żeby ostrzec wszystkich przed tym miejscem. Coś mi się wydaje, że jak szybko się otworzył, tak szybko się zamknie. Ale co tam mogło być nie tak, że było aż tyle otrutych ludzi? Nie wiem, może coś nie tak z ciastem albo nieświeże składniki. Och, mam nadzieję, że szybko nam przejdzie. Lekarz powiedział, że leki powinny zacząć działać, ale pewnie do wieczora porządnie nas przeczyści. Mam nadzieję, że babcia poradzi sobie z Blanką. Musi, przecież ty nie dasz rady się nią zająć. Czuję się już trochę lepiej, ale nadal kręci mi się w głowie. To od tych wymiotów, kochanie, jesteśmy wszyscy bardzo osłabieni. To miało być wspaniałe, rodzinne popołudnie. Kuba był bardzo zaangażowany w zaproszenie wszystkich do nowej pizzerii, która niestety okazała się totalnym niewypałem. Wszyscy bardzo mocno się zatruli. Uważajcie na nowe miejsca, w których jecie, żeby nie skończyć tak jak oni.